Tak miało dzisiaj zimno być, kurde. Byśmy sobie mogli inaczej zaplanować, nie?
No, zabimbany troszkę.
Co mówisz?
Mówię, zabimbany troszkę.
Ta.
No to przyniósł maliny i te maliny.
Ale nie da się zabimbać. Za, za ostro, nie, nie.
O. O nie, ale to on jeszcze lekki przecież.
Nie. Ale wie. Myślę, że dwa trzysta, nie?
Ta.
Ale widać, że lekko przy tym od, lekkiej odchyłce tamten zakręt robi lepiej, nie?
Ta. Ta. Ta, bo wychodzi ładnie pod wiatr i wychodzi do góry.
No tak, bo on wiesz, nie? Ale tak różnie jest, wiesz, bo, bo widać, że jednak oscyluje tym wiatrem, wiesz?
Ta. Ta, no kręci, kręci.
No. Że on jest raz mocniej, raz słabiej, nie? No, już teraz już trochę osłabł. No. No ja już widzę po wstążce zaraz, wiesz?
Ta.
No. Dopóki trzymasz gaz, to w porządku, nie? To nie czujesz, a jak tylko trochę zwolnisz, to nie można pociągnąć za bardzo, wiesz?
Tak, tak. Bo to trzeba byłoby pociągnąć z tej drugiej strony, bo tu bardziej pod wiatr byś był.
Nie, to jest kwestia, jak jesteś mocno napędzony, nie?
Ta.
Ale tam jest gorzej, tutaj jest lepiej, kurde.
Mhm.
Ale zobacz, mewa leci i wiosłuje, nie?
Tak, ale to takie, wiesz, na polatanie powiedzmy.
No. Nie, no to nie jest najgorzej w tej chwili, nie?
E, jest. A widok stąd nie widać, ale... Na, na latarkę... Lunetę, żeby miał, to by fajnie zobaczył.
Na lornetce tak.
Ta luneta.
No i teraz widzisz, masz porównanie yy, tego, tej hybrydy z Piotrka Ewo tem, jak on, jego techniką latania, jak on zakręca, nie?
Tak. Tak, jemu nie zakręca.
No nie, no, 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 już zakręcił.
No jeszcze kampera masz na środku.
Tak, stanął mi kurde prosto, kurde, ten. No jeszcze kamper się kurde zjawił, ja kurde. No ja, to teraz, wiesz, do lądowania to trzeba górę zrobić, żeby ich ominąć, wiesz?
Nie, tu trzeba przejść przez tą dołek.
Tak, tak, to przez dołek nie przejdziesz, bo widzisz, już w dołku siedzą, nie?
Tak.
No rower stoi.
No nie, to tam przejdziesz spokojnie bokiem.
No to ja tam spokojnie, nie? Będzie ten kamper, ach, nie. Tym kamperem tam kręci, a teraz ludzie na tym chodzą.
Szefowa stanie na chwilę tym pudłem. Proszę się zatrzymać.
No teraz drogę wyjąć.
Wyląduj się spokojnie. Ona stanęła.
Pani chce w ogóle wyjechać? Nie, tam pani nie stanie, to jest lądowisko. Nie.
Stoi pani na tym prywatnym terenie.
To nie.
To jest pierwsza rzecz.
Stoi pani na prywatnym terenie. Ja tu mogę latać i wjeżdżać, a pani nie.
No właśnie, wszyscy są trochę na lewo. Jakby pani tam wyżej stanęła za ten, za ten, za ten namiocik, to będzie świetnie. To pani nam nie będzie przeszkadzała i sobie spokojnie. A tam trochę cienia, cienia i spokoju jest jeszcze. Przy okazji.
To tam mogę chociaż stanąć?